Cześć wszystkim, dziś mamy ogromnego jesiotra ważącego 44 kg. Jesiotr tej wielkości jest bardzo rzadki, a wygląda po prostu jak jakaś prehistoryczna ryba z pancerzem na głowie i tymi wielkimi kolcami na grzbiecie. Obracamy go na bok, nacinamy pod pletwą i przesuwamy w kierunku głowy. Odwracamy ją na drugą stronę. Przecinamy pod drugą pletwą. A teraz trzeba złamać kręgosłup. To wszystko. Nie wyrzucamy głowy. Jeśli ten filmik zdobędzie 200 tysięcy polubień, w następnym filmiku gotujemy królewską zupę w kociołku z tej ogromnej głowy. Teraz odcinamy kręgosłupy. Od góry robimy nacięcie aż do kręgosłupa. I dokładnie takie samo jeszcze raz, tylko tak, żeby na środku został się szary pasek. Przytnijmy też górną pletwę. A cięcia robimy coraz głębsze. Teraz wystarczy wyjąć kręgosłup z kośćmi i wnętrznościami. Oczyszczamy mięso ze wszystkich brzydkich kawałków.
Wytrzyjmy ręcznikami papierowymi. I na tym koniec krojenia. Zamarynujemy rybę w limetce. Pokroimy ją w kółka. Gotowe. Przekładamy limetkę na naszą rybę i rozkładamy ją tak, aby limetka pokryła całą powierzchnię mięsa. Zrobione. Niech się marynuje przez 4 godziny, następnie usuwamy niepotrzebne plastry limetki. Teraz potrzebujemy takiej wanny. Jesiotra będziemy gotować w soli. Wydrukujemy ją. I napełniamy całe dno wanny. Jesiotra przenosimy do soli. I otwieramy. Teraz potrzebujemy kolejnego dużego pojemnika. Zasypujemy ją również solą. Zalewamy wodą. I mieszamy. Naszego jesiotra przykrywamy mokrą solą. I dobrze dociskamy rękami. To wszystko wystawiamy do naszego ogromnego piekarnika.
I pozwalamy mu się piec przez 4 godziny. W międzyczasie robimy sos do naszej ryby. Pokroimy 100 gramów masła i umieścimy je w rondlu, roztapiamy ją całkowicie i dodajemy mąkę. Działa jako środek zagęszczący. Wymieszamy, aby wchłonęło masło. Wlewamy pół butelki mleka. Mieszamy trzepaczką, rozbijając ewentualne grudki. Następnie dodajemy pozostałe mleko, 3 łyżeczki gałki muszkatołowej, zioła francuskie i bazylię. Całość mieszamy do zgęstnienia, doprawiamy solą i sos jest gotowy. Potrzebne są również pomidory. Pokroimy je w okrągłe kawałki. Nadzieniem do ryby jest również ser. Odcinamy część sera, która będzie nam potrzebna później. A resztę kroimy na mniejsze kawałki. I ścieramy na tarce. Gotowe. Ryba jest już upieczona w soli, więc wyjmujemy ją. Używamy siekierki, aby podnieść sól i usunąć ją w dużych kawałkach, aż jesiotr będzie w pełni otwarty. Pozostałe ziarenka soli wystarczy wymieścić szczotką. Sos śmietankowy nakładamy na jesiotra i rozsmarowujemy. Jest. Świetnie nadadzą się tu również orzeszki piniowe. Rozprowadzamy je równomiernie po całej rybie. Odtwarzamy sos pesto i rozprowadzimy go łyżką. I wreszcie dodajemy pomidory.
Polewamy olejkiem z oliwek i ponownie wstawiamy do piekarnika na 1 godzinę. W międzyczasie przygotujemy garnirowanie w kociołku. Obieramy cebulę. Następnie pokroimy je w kostkę. Rozpalamy ogień. Rozpakowujemy masło i wkładamy 400 gramów do kociołka. Musi być roztopiony. Wsypujemy dużo posiekanej cebuli. Smażymy je aż do uzyskania przezroczystości. Wsypujemy 3 kg ryżu i smażymy go na sucho przez kilka minut. Dodajemy 2 litry bulionu z kurczaka i dolewamy wody. Dobrze solimy i po prostu czekamy. W czasie, gdy woda odparowuje, zetrzymy ser na tarce. Ryż jest ugotowany. Dodajemy ser i ugniatamy, aby się roztopił. Faszerowany jesiotr jest już upieczony. Teraz na wierzchu położymy starty ser. Pozostawimy na kolejne 10 minut w gorącym piekarniku, aż ser się rozpuści. W tym momencie nasz jesiotr jest gotowy, jest bardzo ładny. Wyłożmy ryż na talerz i odkroimy kawałek ryby.
Witam wszystkich. Dziś powtórzymy kilka bardzo nietypowych dań z limitowanej edycji McDonald's, które pojawiły się w menu w różnych krajach. W 2020 roku w chińskim McDonaldzie tylko przez jeden dzień w sprzedaży był super nietypowy burger. Rzecz w tym, że zamiast zwykłego kotleta użyto smażonej szynki, a co najdziwniejsze, w skład tego burgera wchodził herbatnik Oreo, a jako sos majonez to jakieś bardzo dziwne połączenie. I będziemy musieli to powtórzyć. Zaczynamy od bułki i w miseczce rozkruszamy drożdże. Dodajemy sól i cukier. Za pomocą szpatułki ugniatamy masę, aż będzie płynna. Wbijamy jajko, wlewamy ciepłe mleko i mieszamy. Na koniec dodajemy mąkę i też mieszamy. Gdy ciasto będzie gęstsze, wyrabiamy je rękami. Przekładamy do miski i zostawiamy do wyrośnięcia w ciepłym miejscu na 40 minut. W międzyczasie wykładamy blachę do pieczenia pergaminem. Swoją drogą przez cały czas używałem go źle. Aby pergamin łatwo przyjął dowolny kształt, trzeba go dobrze zagnieść i namoczyć w wodzie. A teraz mokry pergamin łatwo przyklei się do ścianek blachy. Ciasto wyrosło. Wyrabiamy je rękami. Formujemy w kulę i układamy na blaszce. Przykrywamy folią spożywczą, aby bułeczki wyrosły. Zrobione. Do miseczki z wodą wlewamy mleko, rozsmarowujemy ją na bułce i posypujemy ziarnami sezamu. To wszystko wkładamy do piekarnika na 180 stopni w trybie góra i dół. Bułka będzie się piec przez 20 minut. Bułka jest gotowa. Wyjmujemy ją, kładziemy na desce i przykrawamy na pół. Potrzebujemy także szynkę takiej formy. Kroimy dwa plastry grubości standardowej patelni z McDonald'sa. Będziemy używać grilla elektrycznego. Podkręcamy ogień do wysokiej temperatury. Na powierzchnię grilla wylewamy olej i rozprowadzamy go. Szynkę wkładamy do grilla. Po 2 minutach odwracamy je na drugą stronę.
I grillujemy bułki na drugiej połowie grilla. Zrobione. Plastry pieczonej szynki przekładamy na dolną bułkę. A następnie przechodzimy do najdziwniejszego składnika – herbatników Oreo. Rozdzielamy połówki herbatników i wyskrobujemy z nich nadzienie. Następnie z herbatników budujemy wieżę i drobno je kruszymy. Wszystkie te okruchy herbatników kładziemy na wierzchu burgera. Na wierzch bułki wyciskamy majonez i przykrywamy burgera. No i koniec, to jeden z najdziwniejszych burgerów McDonald's jest gotowy. Spróbujmy. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie to obrzydliwe. Słodki chleb, szynka i majonez. Nie brzmi to zbyt dobrze, ale bez kremu jest mało słodki. Jest to więc całkiem jadalny burger, ale nie za bardzo. Następny jest miętowo-melonowy shake z japońskiego McDonalda. Takiego smaku jeszcze nie spotykałem, zrobimy to. Do tego potrzebujemy oczywiście melona, którego kroimy na pół. Wygląda na dojrzały, soczysty, więc pasuje. Usuwamy pestki łyżką stołową. Obieramy zieloną skórkę obieraczką. I sikamy czysty miąższ melona. Wrzucamy wszystko do blendera i rozdrabniamy jak najwięcej. Zrobione. Powstały sok i miąższ z melona wlewamy do rondelka, dodajemy cukier i mieszamy. Gotujemy syrop, żeby go smak był lepiej. A żeby kolor naszego milkshake'a był taki jak w McDonaldzie, barwimy go zielonym barwnikiem. I syrop jest gotowy. Miętę siekamy.
I wrzucamy do blendera. Dolewamy mleko i wszystko ubijamy, aby mięta zmieniła się w mikrokawałki. Następnie wlewamy nasz bogaty syrop melonowy. No i najważniejsze, odcinamy ładny kawałek loda i wrzucamy do blendera. Po raz ostatni ubijamy to wszystko. To dopełnienie melona miętowego milkshake'a. Przelewamy ją do szklanki. Wstrząsamy bitą śmietanę i dekorujemy nasz napój. Miętę drobno siekamy i posypujemy nią po wierzchu jako dekorację. W tym momencie niezwykły milkshake jest gotowy. Spróbujmy. To po prostu rewelacyjne połączenie. Po prostu musicie sami to spróbować. A ostatnie nietypowe danie, którego można było spróbować, było w McDonaldzie we Włoszech. Robią tam smażone w głębokim tłuszczu mini pizze calzone. Powtórzmy je. W pierwszej kolejności ścieramy na tarce ser mozzarella. Zrobione. Kiełbaski pepperoni kruszymy jak najdrobniej. I wreszcie pomidor. Odcinamy od niego właśnie tą część, aby nadzienie na naszych mini pizzach nie było zbyt wodniste. Kroimy je w drobne kostki i mieszamy to wszystko. Stolnicę oprószamy mąką. Wykładamy kupione w sklepie ciasto francuskie i rozwałkowujemy ją na cienką warstwę. Następnie za pomocą szklanki wyciskamy okrągłe kawałki ciasta. Bierzemy ciasto, na wierzch kładziemy nadzienie i całość zaklejamy jak pierogi. Aby nadzienie nie wyciekło, używamy widelca do obejścia złącza. I dostajemy taki piękny mini kęs pizzy calzone. Robimy je do wyczerpania nadzienia i ciasta. Stawiamy rondel na kochence i wypełniamy go masłem.
Gdy są gorące, wysyłamy nasze mini pizze do smażenia. Pilnujemy, żeby się nie przykleiły, a gdy są złote, obieramy je na ręczniku papierowym. Przenosimy je na kartonowy talerz. Najlepszym sosem jest tutaj ketchup. Spróbujmy całość.